Dzień dobry.
Dzień dobry.
Co za wariat, ja strasznie nie lubię trąbienia.
No ja też niekoniecznie.
Skąd pan jest?
Z Białegostoku.
Z Białegostoku, a rejestracja Grudziądz.
Krajewska, bo w Białymstoku mieszkam, pracuję, a pochodzę ze wsi.
Tak?
Niedaleko Jedwabnego w Przytułku.
Proszę pana, bardzo serdecznie dziękuję. Zobaczcie, co to jest, energetyk.
Proszę bardzo.
Widział mnie pan wczoraj?
Wczoraj widziałem, pan jechał, był Zawizno zaraz naprzeciwko zjazdu koło spływu na ryby, co jest, rzeka płynie.
Mogę pokazać pana odruch serca na YouTubie?
Proszę bardzo.
Bo to miłe, wie pan, drobiazgi, ja mówię zawsze tak, że drobiazgi liczą się w życiu bardziej niż wielkie obietnice polityków.
Pewnie, że tak.
Dziękuję, mam na imię Tomasz, a pan?
Proszę bardzo, Michał.
Michał, mam kuzyna Michała. Jadę na razie w kierunku Białegostoku.
Dojedzie dzisiaj?
Nie wiem, teraz chcę o
<laughs> Aha, zahaczyć, no.
Tykocin zahaczyć. Bardzo panu dziękuję. Niech dobro wraca do pana.
Proszę bardzo.
Wszystkiego dobrego.
Proszę bardzo.
Dziękuję serdecznie.
Zdrówka życzymy jeszcze raz i spokojnej drogi.
Hej, panie Michale, hej.
Do widzenia.
Do widzenia.